Witam serdecznie, Adam Onyszczuk, działacz w terenie. Piękna pogoda, wolny weekend, skończył się czas pisania wniosków, więc wybrałem się na mecz. Na mecz, który wybrali kibice i mieli dobre przeczucie, bo wybrałem się na mecz do Krasnego, na Krasnowie Krasne z K S Dąbrówki, ale na początku przedstawię mojego gościa, a moim gościem jest Marek Brusik. Witam serdecznie.
Dzień dobry, witam.
Marek, tak jak powiedziałem, piękna pogoda, dużo bramek, szybki mecz. Jak na gorąco podsumujesz ten dzisiejszy mecz?
Wydaje mi się, że mieliśmy bardzo dobry początek, fajne, me- fajne wejście w mecz, dwie szybkie bramki. Niestety głupia bramka do szatni wprowadziła troszeczkę nerwówki, za bardzo się cofnęliśmy do tyłu. No i to był, to była woda na młyn dla przeciwnika.
No zgadza się. Bramka na, do przerwy na dwa jeden, ale w szatni porozmawialiście i szybko odpowiedzieliście na jeden trzy i wydawałoby się, że mecz pod kontrolą, ale drużyna gospodarzy do samego końca walczyła i naprawdę ten wynik, yy, można powiedzieć, że yy, cały czas był sprawą otwartą.
Można podsumować ten mecz, że to był mecz prezentów, tak? Bo były prezenty zarówno z jednej strony, jak i z drugiej strony. My ostatnio tych prezentów rozdajemy zdecydowanie za dużo. Ważne, że dzisiaj się udało wygrać, ale tak jak pan powiedział, w szatni sobie powiedzieliśmy kilka słów, bo boisko jest takie, że można tutaj pograć piłką. Staraliśmy się nią grać, ale na końcu faktycznie już było zbyt dużo nerwówki, zbyt prosta gra, tylko piła do przodu, do przodu, a powinniśmy to troszeczkę uspokoić. Ważne, że trzy punkty zaksięgowane, za tydzień nikt nie będzie pamiętał, w jakim stylu.
Mhm. No do meczu yy, zarówno wy, jak drużyna z, z Krasnego yy, przystępowaliście z porażką. Yy, Wy akurat z, z liderem, z Orłem Wólka Niedźwiecka. Yy, Łatwo było się pozbierać po tej yy, porażce, bo chyba nie ma co ukrywać, chcecie walczyć o, o awans do klasy okręgowej.
O tym nikt na razie nie mówimy. My chcemy grać jak najlepiej z meczu na mecz. Co do pozbierania się po ostatnim meczu, wydaje mi się, że trochę pechowo przegrywamy te wszystkie mecze, tak? Bo wydaje mi się, że piłkarsko wcale nie jesteśmy tacy słabi, jak pokazuje tabela. Personalnie naprawdę mamy fajnych chłopaków ogranych i brakuje nam troszeczkę konsekwencji z tyłu faktycznie, bo te bramki z przodu wpadają, tak? Tylko troszeczkę dziur z tyłu mamy, ale wydaje mi się, że z meczu na mecz dzisiaj fajne trzy punkty, atmosfera, podbudujemy się i nad kolejny mecz jedziemy już z głową wysoko podniesioną do góry.
Patrzę tak, yy, gracie yy, z Arką Albigowa, więc yy, z drużyną yy, z, z tyłu, z tabeli, ale jak mm, ta runda albo ten sezon pokazuje, że nie ma słabych drużyn i nawet te drużyny z, z, ni- z niższej pozycji walczą, chcąc się utrzymać też w tej lidze.
Oczywiście każdy mecz jest taki sam. Bardzo ważne jest to, jak wchodzi się w mecz. Jeżeli mecz się ustawi gdzieś tam na początku, to później każdy może powiedzieć, jak to się łatwo grało. Mamy przykład z Wólki Podleśnej, gdzie wyszarpaliśmy zwycięstwo w ostatniej akcji mecz, meczu, a to też jest drużyna gdzieś tam z dołu tabeli. Także nie ma, nie ma co mówić, że jedziemy, że gramy z Arką, ze słabszą drużyną. Po prostu trzeba podejść do tego meczu tak jak do każdego innego. Mamy sporo kontuzji. To będzie może fajny moment na to, żeby weszło kilku chłopaków z ławki, żeby też pozostali doszli do siebie.
No i na koniec tutaj widziałem, że wydawałoby się dość groźnej kontuzji dostał wasz kolega. Czy tam wszystko jest ok?
Tak, Kamil już w szatni podniósł kciuka do góry, także wydaje mi się, że będzie z nim wszystko w porządku.
W takim razie dziękuję za rozmowę, gratulacje za trzy punkty, a, a was, drodzy kibice, zapraszam też na skrót z tego meczu, bo naprawdę sporo, e, sporo emocji, dużo bramek, no i też kilka fantastycznych interwencji, zwłaszcza e, waszego bramkarza. Myślę, że to parada meczu, a może nawet i kluczowa taka e, sytuacja.
Tak jest, kluczowa sytuacja. Dostał Wojtik gratulacje od szatni, od chłopaków. Tak, utrzymał nas w grze. Tak, jeżeli tam by wpadła bramka, to ten mecz mógł się potoczyć zupełnie inaczej.
Więc, drodzy Państwo, zapraszam na skrót, a i przy okazji zapraszam do subskrypcji mojego kanału Adam Onyszczuk, DziałaczWterenie. Do usłyszenia.